Witamy serdecznie w sztabie i gratulujemy serdecznie zwycięstwa. Dziękujemy.
Serdeczne gratulacje. Jesteśmy do pańskiej dyspozycji przed następnymi wyborami. Sztab wyborczy.
Ale ja sam? To za waszą pracę i za wasze zdrowie. A w gardło nasze, moje i mojej żony.
Panie prezydencie, prócz gratulacji najszczerszych, prośba o pierwsze refleksje.
Chcę powiedzieć, że należy mówić, kiedy będą już wyniki. Teraz to są dopiero wstępne podliczania. W związku z tym oficjalnie nic nie chcę mówić. Za parę minut powiem oficjalnie. Natomiast chcę powiedzieć, że zdaję sobie sprawę z tego, jak strasznie trudne zadania na nas czekają. Ale jeśli zwyciężyliśmy system i to bez wystrzału, bez kropli krwi, to możemy się pokusić o zbudowanie nowego systemu.
Oprócz szampana.
Jestem przekonany, że nam się uda. Jestem przekonany, bo nasze dziesięcioletnie doświadczenie daje nadzieję w nasze zwycięstwo na tej drodze.
Ale niech pan nam powie, jakie było pana pierwsze wrażenie, jak pan zobaczył wyniki?
To znaczy, nie chciałbym być zarozumialcem, bo wiele razy już nim byłem określany. Ale przypominam Państwu, że mówiłem o tym, że wynik będzie między 70 a 80%. Oczywiście ja nie mówiłem o eliminacjach, ja mówiłem o finale. Szczęście, mamy szczęście.
Na szczęście.
Wszystkiego dobrego, dobry szampan macie.
Pani Danuto, jak pani przyjęła wybór męża?
Ja na razie nie mogę się wypowiadać. Jestem wzruszona i nie wiem, co powiedzieć. <laughs>
Jeszcze raz gratulacje najszczersze.
Proponuję to samo i wam. Dziękuję bardzo. Teraz co dalej? Dziękuję bardzo. Chcę razem żyć. Z tym, że nie na mój rachunek już, mili Państwo. Dlatego dziękuję bardzo wszystkim, którzy się tak bardzo napracowali. Dziękuję za ten trud. Mam nadzieję, że razem będziemy budować przyszłość Polski. Zdecydowanie, myślę, postępować. Myślę, zdecydowanie poprawiać wszystko, co jest złe. Zdecydowanie też rozliczać wszystko to, co do tej pory jest nierozliczone. Liczę na was, liczę na młodzież, że włączy się i pomoże nam wspólnie rozwiązać te strasznie trudne problemy. Ja je znam, ja je widzę i ja wierzę, że poradzimy sobie z tym wszystkim. Dziękuję Państwu. <laughs> Nie.
Dziękuję bardzo. W imieniu mieszkańców Gdańska. Jako prezydent prezydentowi. Wszystkiego dobrego. Ja już wiem, co to znaczy, chociaż w małej skali. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Lech Wałęsa w Gdańsku. Mamy nadzieję, że za parę minut będziemy z nim i my rozmawiali. A teraz tylko dla przypomnienia nieoficjalne, przybliżone, ale chyba końcowe już wyniki wyborów prezydenckich w Polsce. Lech Wałęsa 75%, Stanisław Tymiński 25%.
Daliśmy wolność. Tylko od nas zależy, co z nią zrobimy w przyszłości. W czasie tej kampanii nieraz o tym zapominano.
Wielka odpowiedzialność spoczywać będzie na prezydencie. Spoczywać także na nas. Każdy powinien poczuć się gospodarzem naszego wspólnego domu. Mieć cząstkę Polski, swoją własność, którą będzie szanować i dbać o nią. To jest najprostsza filozofia odpowiedzialności. Żadna grupa zawodowa, żaden człowiek nie będzie mógł powiedzieć: przede mną nie ma perspektyw. W Polsce jest praca dla każdego. Wiele musimy zmienić i unowocześnić. To nowe zadanie dla inteligencji. Musimy najpierw jednak pomóc sobie sami. W Europie właśnie za to będą nas cenić. Polska rozwinięta gospodarczo będzie jednym z filarów pokoju i spokoju w Europie. Polska zaś biedna napotka mur niechęci na wszystkich granicach. Szanowni Państwo, przed nami trudne zadanie. Uwierzyć w siebie i osiągnąć wymierny sukces. Sukces dla każdego. Jestem pewien, że dokonamy tego. Tak nam dopomóż Bóg.
Słyszeli Państwo niespodziewane oświadczenie Lecha Wałęsy. Mieliśmy wrażenie, że to jest oświadczenie nagrane. Ale
Chciałbym jeszcze raz pogratulować serdecznie naszemu prezydentowi, który wraz z nami świętuje to wspaniałe zwycięstwo. Zwycięstwo ludzi, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy mogli mówić o tym, o Polsce, naszym przyszłym kraju. Jesteśmy tu razem, jesteśmy razem z ludźmi, którzy idą w Polsce. Również i tutaj są jakieś kłopoty techniczne.
Nie, nie. Tu jest tu. Raz, dwa. Raz, dwa.
Nie wiem, czy jeszcze raz będziemy się... Jednak prezydent elektryk ma więcej szczęścia. Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie witam naszego prezydenta, prezydenta elekta. Witam wszystkich zgromadzonych przed telewizorami. Witam całą Polskę. Witam tu z tego miejsca, gdzie żyliśmy razem, przeżywaliśmy te ostatnie dni. Witam tu, w tym miejscu, gdzie również Solidarność była w nas i razem z tymi, którzy z nami jednoczyli się myślami. Witam również panią Danutę, którą zawsze serdecznie o niej myślimy, tym razem również jako małżonki naszego prezydenta.
Proszę Państwa, jest to pierwsza konferencja prezydenta elekta. Konferencja, na którą chyba cała Polska czeka. Dlatego od razu oddaję głos prezydentowi i proszę Państwa o zadawanie krótkich pytań, żebyśmy mogli sprawnie tą konferencję przeprowadzić. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Zorganizowane.
Przede wszystkim chcę pogratulować. Halo? Joanna Próźni z tygodnika Solidarność. Przede wszystkim chcę pogratulować pani i panu w imieniu tygodnika Solidarność i mam dwa pytania. Mówił pan, że będzie prezydentem wszystkich Polaków. Co to oznacza wobec faktu, że część elektoratu głosowała na pana przeciwnika? I drugie pytanie, co dla Związku Zawodowego Solidarność oznacza fakt, że opuści pan fotel przewodniczącego?
Zdaję sobie sprawę, jak wielkie zadania przed nami stoją. Zawsze powtarzałem, że dopiero pierwszy etap zakończyliśmy zwycięsko i jeszcze niektórzy mają wątpliwości. To znaczy, odeszliśmy od systemu, który obowiązywał przed 45-leciem. A teraz trzeba, tak jak zwyciężaliśmy ten system, zacząć budować nowy system. Idzie za wolno w naszym kraju. Jest wiele krzywd, wiele nierozliczonych spraw, wiele zadań przed nami. I w związku z tym będę proponował wszelkiego typu udział wszystkim, którzy tylko będą chcieli budować Polskę, to będę starał się znaleźć miejsce, byśmy mogli iść razem w tą samą stronę przy zachowaniu swojej odrębności. Mam nadzieję, że mi się to uda i mam nadzieję, że zbudujemy ten drugi etap tak finezyjnie jak pierwszy. Jeśli chodzi o Związek Solidarność, chcę powiedzieć, że z tego miejsca, do którego wydaje mi się, że już doszłem, choć nie ma jeszcze wyników oficjalnych, z tego miejsca będę chciał jednak jeszcze raz odzyskać Solidarność jako polską reformę. Odzyskać Solidarność i pomóc jej, byśmy reformowali szybko nasz kraj. Ale oczywiście to nie będzie przeszkadzać budowaniu pluralizmu, budowaniu demokracji. Możemy być w różnych miejscach, ale mamy jeden kraj, jedną Polskę i trzeba ją jak najszybciej wielkimi siłami reformować.
Ja Wałęsa.
Panie prezydencie, jestem dumny, że mogę w ten sposób się zwrócić po wielu latach, kiedy mówiliśmy do pana, panie przewodniczący.
Ojej, za szybko jest.
Gratuluję w imieniu swoim i Gazety Gdańskiej, która popierała pana od samego początku tej kampanii. Ale moje pytanie jest mniej kurtuazyjne niż ta pierwsza część. Mianowicie, panie prezydencie, jaki rząd, kto premierem? Pan wymienił niedawno 4 postaci, które mogłyby zostać premierami. W tym czasie odbywały się konsultacje polityczne. Jaki jest ich wynik?
Jak Państwu mówiłem wiele razy, mam co najmniej 5 układów, najlepszy będzie zastosowany. Jeszcze dziś z tego miejsca nie mogę powiedzieć, który układ będzie najlepszy, ale już mam nadzieję gdzieś około wtorku, środy mieć ostateczną wersję najlepszego w tym momencie wariantu, najlepszego premiera, który poprowadzi Polskę szybciej, bardziej zdecydowanie do celu, to znaczy do reform, o które nam wszystkim chodzi. Dziś personalnie nie mogę strzelać, te 4 kandydatury już powiedziałem wcześniej, jeszcze dochodzą 3, ale nie będę je wymieniał, ponieważ byście od razu kłopotów narobili tym ludziom.
Signor Wałęsa, per la televisione italiana, innanzitutto complimenti. Ieri la Gazzetta l'ha definita uno sceriffo. Adesso che lei ha fatto il pieno di voti, il suo popolo l'ha votata, che cosa risponde? E ancora un'altra cosa, pensa a un rinnovato rapporto di collaborazione con Mazowiecki?
Panie prezydencie, przede wszystkim najlepsze życzenia od telewizji włoskiej, także od Il Messaggero. I pierwsze pytanie, jak mógłby pan skomentować to, że Gazeta Wyborcza wczoraj nazwała pana szeryfem, pisząc o pojedynku pańskim z Tymińskim? Natomiast drugie pytanie, czy myśli pan o jakimś ewentualnym porozumieniu z Mazowieckim?
Muszę powiedzieć, że to, co oglądałem o szeryfach, to w 99% byli to porządni, zdecydowani ludzie, którzy porządek robili. A oczywiście bardzo niewielu było niedobrych szeryfów. Mam nadzieję być dobrym szeryfem, zdecydowanym, mocnym, skutecznym. Natomiast no to są nazwy. Chcę być, chcę pracować. Nie chcę bawić się, chcę naprawdę bardzo mocno pracować, bo pracy jest w tym miejscu bardzo dużo. Oczywiście mieszcząc się w prawie na dzisiaj stosowanym, a myślę jutro poprawionym o nową sytuację, jaka się wytworzyła dzisiaj. Jeśli chodzi o wykorzystanie pana premiera Mazowieckiego, jego doświadczenia, jestem przekonany, że tak jak walczył wspólnie z nami, jak ma wielką część w tym zwycięstwie wszystkich naszych i moich sukcesów, i w ogóle sukcesów Solidarności, tak jako patriota znajdzie miejsce, by Polsce pomagać, by Polsce służyć. Jestem dokładnie przekonany. A jakie? Zobaczymy na miarę możliwości, na miarę wytrzymałości.
Jacek Kurski, Tygodnik Gdański, Solidarność, również gratulacje od naszej firmy. Pytanie bardziej sercowe do obojga państwa. Czy gdy 13 grudnia 1981 roku w Noc Generałów mordowano polską rewolucję Solidarności i gdy pana prosto z domu zabierano w miejsce odosobnienia, czy wierzyliście państwo wtedy, że nadejdzie kiedyś ten dzień, co dzisiaj? Dziękuję.
Chcę przypomnieć Państwu wtedy, co powiedziałem, kiedy mnie zabierano. Wbiliście ostatni gwóźdź do waszej trumny, to my jesteśmy zwycięzcami, przyjdziecie do nas na kolanach. Tu trochę przestrzeliłem i te kolana bardzo mi przeszkadzały długo. Dzisiaj to są rzeczy znane i w związku z tym jestem przekonany, że tak podobnie jak ja, moja żona, ani na sekundę nie zwątpiła, że zwycięstwo nastąpi. Oczywiście, czy uważać moje miejsce obecne za zwycięstwem, można dyskutować. Oczywiście w procesie demokracji, w procesie wolności, w procesie tych wszystkich innych procesach rzeczywiście jest to zwycięstwo. Natomiast trzeba pamiętać, że mnie i nam chodziło zawsze o zwycięstwo trochę inne, to znaczy zbudowanie systemu, który by pasował do Europy, systemu, w którym by nam naprawdę żyło się tak jak innym krajom. Nie jesteśmy ani gorsi, ani głupsi, tylko nie mieliśmy dobrego systemu. Zamierzam razem z państwem ten system zbudować i o to w tym wszystkim chodziło. I ani na sekundę nie zwątpiłem, że ta chwila nastąpi i ani na sekundę nie zwątpiłem w to, że społeczeństwo będzie walczyć i wywalczy możliwości rozwoju, rozwoju podobnego, jak mówiłem, do świata.
Jerzy Krycki, Japońska Agencja Prasowa Kyodo. Panie prezydencie, jak pan widzi swoją rolę jako prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i jakie uprawnienia prezydenckie byłyby dla pana najbardziej satysfakcjonujące? I drugie pytanie, jak pan potraktuje pana Tymińskiego w związku z jego oskarżeniami pod adresem urzędującego premiera i atakami na pana?
Wiele razy mówiłem, że chcę służyć, że będę niepasującym do wielu stwierdzeń dzisiaj, że nie będę się bawił, będę mocno pracował. Będę pracował po to, by były efekty, po to, by Polskę naprawdę zmienić, zdecydowanie, mocno, odważnie, ale i rozważnie. Oczywiście, jak mówiłem wiele razy, jestem mądry waszą mądrością, jestem silny waszą siłą. Zrobię wszystko, by każdy Polak miał cząstkę Polski, ale na własność, tak prywatnie, w swoich rękach, szczególnie młodzież. Jednocześnie tej cząstce będę starał się o wszelkiego typu ułatwienia, nawet pożyczki zagraniczne, by ta cząstka, szczególnie w rękach młodzieży, Dawała jej dobrobyt, dawała jej lepsze życie. To straszne zadanie, ale ja wierzę, bo my wiele razy w historii robiliśmy piękne rzeczy. Jeśli chodzi o pana Tymińskiego, ja myślę, że tak szybko jak się narodził, tak szybko zgaśnie, dlatego że właściwie nic nie proponował. To wszystko były naprawdę, ja dzisiaj nie jako zwycięzca, ale mówię, naprawdę to były slogany, naprawdę to nie był w stanie tego wykonać. Ale jako proces demokratyczny, jako nawet błędy nasze, w procesie tym on będzie klasykiem naszych błędów, naszych niedociągnięć, a jednocześnie i naszego zauważenia problemów, które nie zauważyliśmy. Przecież ci ludzie, którzy mają dość tego wszystkiego, ci ludzie, którym się żyje biednie, ci ludzie powiedzieli dość. I mało tego, oni nie wierzą i Wałęsie. Ja to czuję, ja zawsze czuję społeczeństwo. Czuję, że mają wątpliwości. Ja chcę powiedzieć, jeśli nawet wątpiliście, to naprawdę musimy zrobić, ta reszta, która nie wątpiła, musi zrobić Polskę taką, by ci wątpiący szybko dołączyli, bo są potrzebni nam. Ja zrobię wszystko, by wyszli z wątpienia, by pokazać, że jest szansa przy możliwościach na to, by byli zadowoleni, by poprawili swoją dolę, a dużo jest ludzi, którzy w Polsce naprawdę mają źle.
Piotr Sęka, Tygodnik Gdański. Na łamach polityki i periodyków politycznych od pewnego czasu spekuluje się na temat ewentualnej powołania swego rodzaju partii prezydenckiej. W tym kontekście wymieniane jest Porozumienie Centrum. Czy mógłby pan skomentować to? I jeszcze druga rzecz. Tydzień temu na telekonferencji z Tymińskim zapowiedział pan, że nie wypuści pan go z kraju. Czy konkretne działania pan jakieś przewiduje? Dziękuję.
To znaczy to, co się stało, wiele oskarżeń rządu i wiele innych rzeczy trzeba będzie wyjaśnić. Ja jestem przekonany, że służby do tego powołane wyjaśnią, bo tak postępować nie można, tak oskarżać nie można, tak szantażować też nie można. Ale to już ci ludzie uprawnieni do tego muszą to sprawdzić w imię jutrzejszych kampanii, w imię demokracji. Jestem przekonany, że to zrobią i tam, gdzie trzeba, zmuszą do przeproszenia, a tam, gdzie trzeba, zmuszą do udowodnienia. O to się oczywiście postaram, ale przez służby wyspecjalizowane. Ale to nie ma być, że ograniczenie demokracji, jakieś pokazy, jakieś odgryzania. Nie, tylko wyjaśniania, by oczyścić atmosferę. Jeśli chodzi, proszę Państwa, jeśli chodzi o partię prezydencką, nie wiem, jeśli by sytuacja tego wymagała, jeśli reformy, jeśli by miał za słabą pomoc ze społeczeństwa, które by było niezorganizowane, jeśli by dla większej skuteczności taka potrzeba była, nie dla mojej utrzymania mojej władzy. Ja naprawdę nie grałem o ten fotel. Ja naprawdę nie grałem o swoją karierę. Ja naprawdę chcę dokończyć reformy, ja naprawdę chcę iść ze społeczeństwem, ja naprawdę chcę zrobić naprawdę dużo w tym kraju.
I będę brawurą szedł, siłą szedł, ale po to, by zrobić, a nie po to, by dla siebie grać, by walczyć o swoje. Walczyć o Polskę, o polskie reformy. To czy jutro może opuścić? Ja myślę, że tak, że to jest rządu sprawa. Prezydent dzisiaj ma, jak wiecie, ograniczone możliwości. Czy dostanie inne, nie wiadomo. Na dzisiaj to jest rządowa sprawa. To, co mówił, to, co robił, powinno być wyjaśnione, dlatego że wielu ludzi go poparło, wielu ludzi go wręcz nie poparło i dla nich, dla społeczeństwa potrzebne jest wyjaśnienie. Ja myślę, że będzie wyjaśnione, ale to jest rządowa sprawa, a ja będę się o to domagał, oczywiście.
Proszę Państwa, jeszcze ostatnie pytanie od najmłodszego dziennikarza, który nam wiernie towarzyszy na wszystkich konferencjach prasowych. Zadaję teraz po raz pierwszy pytanie prezydentowi.
Rafał Łapkowski, Szkolna Plotka, Niezależne Pismo Gdańskich Szkół Podstawowych. Jest pan zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych. Pan Tymiński powiedział, iż Polska potrzebuje broni atomowej. I mam do pana w związku z tym pytania. Co pan myśli o polskim uzbrojeniu, służbie zastępczej oraz o liczebności wojsk? I drugie pytanie. Co pan powie młodzieży, która w tym roku skończyła studia, technika, licea i ma zamiar wyjechać z Polski w celach zarobkowych?
Organizacyjnie nie wiem, jak to wykonamy, ale będzie potrzeba doradztwa w sprawach sił zbrojnych i myślę, że tego młodego człowieka trzeba by tam przyjąć, bo on się naprawdę zna na tym i ładnie pyta. Ja nie wiem tylko, jak to będzie z wiekiem, czy taka możliwość będzie istniała, ale jeśli będzie, to ja zrobię wszystko, byś uczestniczył w tym procesie tworzenia nowej wizji i umiejscowienia sił zbrojnych Polski. Natomiast jeśli bym dzisiaj miał odpowiedzieć o innych sprawach, to chcę powiedzieć, że w tym trudnym okresie, kiedy znamy sprawy z wschodniej granicy, znamy sprawy z zachodniej granicy polskiej, potrzeba jest sprytnych, silnych sił zbrojnych, by nikt nam nie zagroził w procesie reform. My nie ustawiamy się przeciwko nikomu, ale żyjemy w epoce, w której jeszcze wiele rzeczy jest niejasnych i w związku z tym potrzebujemy zawodowej armii, która by chroniła nas na zewnątrz w tych trudnych czasach. Natomiast jeśli chodzi o uzbrojenie, myślę, że w Europie jest tak dużo zagrożeń, że jeszcze więcej nie trzeba tworzyć. Ja jestem przeciwnikiem w ogóle broni atomowej, ja jestem przeciwnikiem w ogóle rozwijania tej koncepcji atomowej jako takiej, ale będę opierał się na sztabie sił zbrojnych, który będzie dla mnie autorytetem i on będzie dopracował najlepsze koncepcje do wyzwań politycznych na dzisiaj dla armii. Oczywiście, jak mówiłem, będziemy zmierzać do armii zawodowej. Niech kompetencja, niech wykształcenie, niech to będzie zawodowo spełniane, to jest zawsze lepsze niżeli wszelkiego typu amatorszczyzna, ale to jest proces. To nie jednego dnia tego się nie załatwi.
O młodzieży miałeś powiedzieć. O młodzieży chciałem.
Konferencja na polityka.
To zna moją żonę,
Jak pani sobie wyobraża swój pierwszy dzień jako żony prezydenta?
Pierwszy poniedziałek jaki będzie?
Zobaczymy, jaki będzie, taki stwierdzimy.
W poniedziałek przychodzimy tu do pracy, do tego biura, przed którym stoimy. Trzeba będzie pewne sprawy związkowe przekazać. Trzeba będzie trochę podziękować wielu ludziom, którzy się bardzo napracowali, lekko się pożegnać i już patrzeć z innego miejsca. A więc jutro pracuję od 9:30, a żona przygotuje mi śniadanie i obiad.
A żona w domu zostanie.
Na razie nie mamy ani kucharki, ani pomocy.
Mamy kucharkę.
Dokładnie powiedziałem, między 75 a 80 życzyłbym sobie, ale oczywiście nie mówiłem o eliminacjach, tylko o finale i to się dokładnie spełniło.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, dziękujemy naszemu prezydentowi, jego małżonce i wszystkim tym, którzy towarzyszyli nam w czasie tej kampanii. Jeszcze raz bardzo dziękuję.